Siemaneczko, bierzemy się za malowanie ramy i dołu e, ramy skrzyni ładunkowej od D trzydzieści pięć, jeżeli się nie mylę. Mam przygotowaną ramę, e, względnie, że tak powiem, oczyszczona, bez piaskowania. To jest taki szybki remont, który nie był w ogóle e, planowany. Dzięki, sprężarko. Widzisz, panie, tak to jest, jak nie przygotujesz się odpowiednio na nagrywanie Hollywood. E, względnie przygotowane, to jest w ogóle remont, który nie był planowany, ale górna rama się ugięła. Trzeba było ją zdjąć do prostowania. No i zapadła taka decyzja, że dobra, to przejrzymy to jeszcze trochę i, i przemalujemy. Większość czyściłem e, młoteczkiem igłowym, także ta struktura jest bardzo chropowata. E, część jest tam czyszczona e, normalnie szczotkami drucianymi. Także typowy taki rolniczy, kurczę, remoncik, bez żadnych tam szałów i cudów. Nie jest to jakoś cudownie wyczyszczone, ale nałożymy to epoksyd i poliuretan. Także mamy z Prochemu epoksyd, zaraz zobaczymy, jak on się rozmiesza. Jestem zadowolony z tego, jak wyszedł R C W. Także na czarno będziemy malowali ramę, potem może jak będzie trochę czasu i za D czterdzieści siedem się weźmiemy, bo ona też wymaga przemalowania, także mam pozabezpieczane lampy, jakieś tam złącza, takie rzeczy, bez demontażu w ogóle węży, rurek, takich rzeczy tam. Siłowniki tylko zostały wyjęte, bo wymagają wymiany uszczelniaczy. Hamulce w przyczepie są brzytwa, bo przyczepa niedawno była na przeglądzie, także hamulce wszystko są luks. No i tyle, no jest na kołkach, jest pozabezpieczana. Zaraz weźmiemy kamerkę na głowę i będziemy mieszać już powoli farbę. Jeszcze powiem parę rzeczy na temat pistoletu, bo kupiłem drugi pistolet i wydaje mi się, że jeszcze kupiłem zły pistolet dalej. Znaczy pistolet jest bardzo dobry, to jest Aurita, Awarita, przepraszam. E, tutaj jest pistolet też Aurita, miał być to pistolet H V L P, którym malowałem wcześniej. To jest dysza jeden cztery i jest zdecydowanie za mała do nakładania podkładu epoksydowego czy podkładu akrylowego. Teraz mamy typowo H V L P, yy, H V L P, H V L P, tak jest. I tu mamy już jasno opisane ciśnienie, że trzy i pół bara, czyli on w okolicach trzy i pół bara ma chodzić. I tu mamy dyszę jeden siedem. Kurczę, i jeszcze źle, trzeba było wziąć koło dwójki, ale no. O, widzę, że to jest plastikowa nakrętka.
Brzydko ona chodzi. W tamtym oszczędzają, widać. Wzięli się za oszczędzanie. Aha, ale tutaj jest yy, zablokowana ta nakrętka. Także yy, zobaczymy, jak będzie tym pistoletem szło. Na dyszy jeden siedem. I pierwsze takie różnice, jakie już widzę, to jest budowa dyszy. Zaraz to pokażę. E, znaczy dyszę, którą wylatuje. E, tutaj jest po dwie dziurki, ale te dziurki są zupełnie inaczej usytuowane. No i ponoć ten pistolet ma oszczędzać nam mocno farbę i pracować właśnie na takim ciśnieniu jedynie w okolicach trzech i pół, trzech i pół bara. Temat sprawdzony z tym pistoletem. Zobaczymy, jak się będzie to sprawdzało. Po prostu czy ten podkład będzie przez nią leciał, no bo przez dyszę jeden cztery epoksyd, epoksyd z Prochemu, bo to trzeba zaznaczyć, epoksyd z Prochemu nie leciał, to są farby przemysłowe i e, mam nadzieję, że teraz wyjdzie to lepiej, nie będę musiał używać rozcieńczalnika. E, epoksyd z Prochemu, bo epoksyd z Novola no to leciał jak woda, e, co nie, i no i tyle. No ja jestem z tych farb mocno zadowolony. Musimy to jakoś otworzyć, to chyba były szczypce i weźmiemy to, pomieszamy trochę i potem wam nagram, jak to w ogóle wyszło. E, Tutaj mamy właśnie ten epoksyd w proporcjach, ten epoksyd się stosuje dziewięć, dziewięć do jednego. Muszę użyć jakiegoś śrubokręta szerokiego tutaj, bo to jest bardzo mocna uszczelka, albo oblali trochę. Eee, oblali trochę ten płaski jakiś śrubokręt. Może tym pójdzie, może i nie pójdzie. Zobaczymy. Ok. Farba prosto z linii produkcyjnej, więc chyba nawet można by było olać temat e, mieszania jej. Ale fajna jest, ok. Powinna, mam nadzieję, że będzie leciała z utwardzaczem. No ale trochę trzeba ją rozmieszać. No i na wierzch potem minimum sześć godzin ma schnąć. Ona jest bardzo szybka na, bardzo szybko sucha na dotyk. Także pomieszam ją. No i gdzieś tutaj miałem kubeczki lakiernicze. Tutaj mamy utwardzacz.
Bardzo wydajna farba, bardzo ładnie kryje. No, kubeczki są konieczne. Wcześniej robiłem w ten sposób, nie miałem kubeczków i robiłem w ten sposób, że nalewałem dziewięćset gramów i sto gramów na wadze odważałem utwardzacza, ale to nie wychodzi, bo gęstości się do wagi nie zgadzają, więc trzeba to robić w kubeczku, czyli lać plus minus dziewięćset mililitrów i setkę utwardzacza, ewentualnie rozcieńczalnika do lepkości, że tak powiem, roboczej. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Pomaluję dzisiaj wszystko na podkładem. Zaraz lecę po maskę. No i, no i tyle. No. No i potem będziemy się dalej brać za jakieś tam rzeczy. No a dzisiaj tak na szybkości. Dobra, siemaneczko, pokażę wam, jak to wyszło. Znaczy no wyszło, no wyszło, wyszło tak samo jak miałoby wyjść. No normalnie pomalowana rama, bez żadnych tam cudów. Natomiast sam w sobie, sama w sobie struktura, kamera tego nie odda. Natomiast ta struktura tego no nie odda, nie ma szans, żeby oddała. E, ja tutaj nie żałowałem farby, oczywiście porobiłem gdzieniegdzie zacieki. E, mam to totalnie gdzieś, to ma być dobrze oblane, zabezpieczone. E, później się powymienia kalamitki, nasmaruje cały krąg, e, odwinie tam węże, to wszystko. E, zresztą tutaj węże tam trochę będą też pomalowane i, i dobrze. E, New Holland też na przykład tak ma węże, to wszystko tak jak było złożone, też są, są, są pomalowane, jak tam cały korpus szedł pewno do lakierni i nikomu to nie przeszkadza, więc nie ma co tutaj w jakieś paranoje popadać, tym bardziej, że to jest taka renowacja tylko, a nie... Dobrze, siemaneczko, szybko pokażę, jak wyszło malowanie do końca. E, mamy farbę dziewięć do jednego w stosunku farba do utwardzacza. Nie rozcieńczałem tej farby, także przyczepa mocno zardzewiała, także wyszedł baranek. Nikogo to nie boli, nie było to piaskowane, to ma być oblane, zlane farbą, zabezpieczone, więc na podkład wyszło siedem litrów, nawierzchniowej wyszło siedem litrów, także nie było tutaj w żaden sposób szczędzone. Z zewnątrz troszeczkę na samym końcu rozcieńczyłem, żeby to jeszcze bardziej zlać, żeby nie było takich niedomalowań. Bardzo ciężko maluje się, tak jak tutaj u mnie w garażu, bo czarne i w połączeniu z po prostu z zasłonięciem światła Bardzo ciężko się, się to maluje, ale summa summarum wszystko jest bardzo mocno zlane. Bym powiedział tak jak byś farbą proszkową to oblał, także farby, mówię, tutaj nie było. Nie było żałowane, jest kurde, że tak powiem, walone fest. Tutaj szczególnie to będziecie w lepszym świetle widzieć, mimo tej starej przyczepy na na przykład zaczepie, gdzie, gdzie to jest po prostu, no mówię, oblane i podkładem epoksydowym i, i tym. Dla mnie jest ok. To jest maszyna, to pracuje, to nie musi być ideał. Tu widzę, że troszeczkę tej jakby chropy wyszły, takie chropowata, brzydka farba, ponieważ, tak jak mówię, nie było rozcieńczenia, to nie było malowane farbą jak woda, tylko gęstą, więc po prostu jak ten pistolet mimo dyszy jeden siedem pierdział, to gdzieniegdzie właśnie wychodzą takie no niegładkie rzeczy. Natomiast tutaj jest profil na próbę pomalowany, bez podkładu, bez czyszczenia, na szybkości i wychodzi to w ten sposób, tak jak tutaj widzicie. A my się bierzemy za kolejne rzeczy zaraz. Także tu mamy malowanie zakończone.